Jak twoje cierpienie staje się twoją koronacją. Chcę dziś z tobą porozmawiać o jednej z najbardziej bolesnych, a jednocześnie najbardziej transformujących prób, jakim poddawana jest dusza kobiety. O jego milczeniu. Musimy na samym początku zmienić cały paradygmat postrzegania tej sytuacji. Jego milczenie to nie jest wyrok na twoją wartość, to nie jest twoja osobista porażka. To jest surowa, ale potężna próba inicjacyjna, którą stawia ci życie, byś mogła wreszcie odkryć swoją prawdziwą, niezależną, niezniszczalną moc. Z perspektywy psychologii Carla Junga, ten bolesny okres ciszy i pozornego opuszczenia jest klasycznym etapem na drodze do indywiduacji. Jest tak zwaną ciemną nocą duszy, koniecznym, choć przerażającym, zejściem do podziemi twojej własnej psychiki, by tam, w mroku, odnaleźć utracony, zapomniany skarb. Viktor Frankl, psychiatra, który przetrwał piekło obozów koncentracyjnych, ujął to w ten sposób. Cierpienie przestaje być cierpieniem w chwili, gdy odnajduje sens. Jego milczenie jest cierpieniem. Twoja transformacja, twoja koronacja jest sensem, który ty sama, świadomie, nadajesz temu bolesnemu doświadczeniu. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż przez osiem etapów tej alchemicznej próby. To podróż, która pokaże ci, jak twoja spokojna, ugruntowana obojętność nie jest ucieczką od bólu, lecz ostatecznym, zwycięskim przejściem przez ogień. Przejściem, które na zawsze cię odmieni i posadzi na tronie twojego własnego królestwa. Etap jeden. Wezwanie do podziemi. Kiedy jego milczenie otwiera bramę do twojej wewnętrznej ciemności. Pierwszy etap tej próby jest jak nagłe, gwałtowne wezwanie. Jego milczenie otwiera bramę do twojej wewnętrznej ciemności. Czy znasz ten stan? Ten paniczny, przeszywający lęk i poczucie anihilacji, które pojawia się w obliczu jego ciszy. To wrażenie, że świat się kończy, że ziemia usuwa ci się spod nóg, a ty spadasz w bezdenną, mroczną otchłań. W psychologii Junga ten proces nazywa się nekija. To jest heroiczna, choć przerażająca podróż w głąb nieświadomości. Musisz zrozumieć, że jego milczenie jest tylko zewnętrznym bodźcem, jest tylko wezwaniem. Ono rozpoczyna twoją własną, wewnętrzną, heroiczną podróż w głąb samej siebie. I tu jest objawienie, które zmienia wszystko. Nie jesteś ofiarą jego milczenia. Jesteś bohaterką, która została wezwana na najważniejszą wyprawę swojego życia. On nie jest twoim wrogiem, jest tylko mrocznym, milczącym strażnikiem bramy. Bramy, którą musiałaś wreszcie przekroczyć, by rozpocząć prawdziwą przygodę swojego życia, podróż do domu, do siebie.
Jak odpowiedzieć na to wezwanie? Poprzez praktykę świadomego przekroczenia progu. Kiedy następnym razem poczujesz ten paniczny lęk, zamiast walczyć z ciszą, zamiast próbować zawrócić, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech i powiedz w myślach z odwagą i zaufaniem: dobrze, rozumiem, zaczyna się moja podróż w głąb, jestem gotowa. Jesteś jak Persefona, która zostaje porwana i wciągnięta do Hadesu. Na początku jest to przerażające, bolesne, jest to akt przemocy. Ale to właśnie tam, w najgłębszej ciemności, w królestwie podziemi, ona odkrywa, że nie jest tylko bezradną ofiarą. Odkrywa, że jest także potężną, suwerenną królową podziemnego świata. Etap dwa. Spotkanie ze strażnikiem progu. Twój własny lęk przed porzuceniem. Kiedy już przekroczysz próg, w ciemności podziemi spotykasz pierwszego potwora, pierwszego strażnika. I tym strażnikiem nie jest on. Jest nim twój własny lęk. Czy rozpoznajesz w sobie tę kompulsywną, niemal nieodpartą potrzebę przerwania ciszy? Tę chęć, by napisać, by zadzwonić, by cokolwiek zrobić. Ta potrzeba jest tak naprawdę próbą ucieczki. Ucieczki przed konfrontacją z twoim największym, najstarszym demonem, pierwotnym lękiem przed samotnością i porzuceniem. W naszej psychice ten lęk jest ucieleśniony w archetypie sieroty. To ta mała, przerażona, dziecięca część ciebie, która wierzy, że nie przetrwa sama. I która za wszelką cenę, nawet za cenę twojej godności, będzie cię namawiać do powrotu do tego, co znane. Nawet jeśli to, co znane, jest bolesne i niszczące. I tu jest objawienie, które jest kluczem do labiryntu. Prawdziwym potworem, którego musisz pokonać w tej podróży, nie jest on. Jest nim twój własny, wewnętrzny, paniczny lęk przed porzuceniem. On, ten mężczyzna, jest tylko cieniem. Cieniem rzucanym przez tego potwora na ścianę twojej jaskini. Jak pokonać tego potwora? Nie walcząc z nim, lecz patrząc mu prosto w oczy. Poprzez praktykę spojrzenia potworowi w oczy. Usiądź w ciszy, nie uciekaj i pozwól sobie poczuć ten lęk w pełni, w swoim ciele. Zlokalizuj go. Gdzie on mieszka? W żołądku? W gardle? W sercu? I oddychaj do tego miejsca. Zobacz, że potrafisz przetrwać to uczucie, że ono cię nie zabije. Jesteś jak Tezeusz w labiryncie Minotaura. Twoim Minotaurem jest twój lęk. Dopóki przed nim uciekasz po ciemnych korytarzach, on cię goni i staje się coraz większy. Ale w momencie, gdy się zatrzymasz, gdy odwrócisz się i spojrzysz mu prosto w oczy, odkrywasz, że możesz go pokonać. Odkrywasz, że to ty jesteś silniejsza. A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, Zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Etap trzy. Próba izolacji. Jak w pustce uczysz się być sama ze sobą. Kiedy już stawisz czoła swojemu lękowi, wchodzisz w kolejny trudny etap próby. W próbę izolacji. W pustkę. Na początku możesz czuć głęboki egzystencjalny ból samotności, poczucie bycia odciętą od całego świata, poczucie, że nikt cię nie widzi i nikt nie słyszy. Ale musimy zrozumieć fundamentalną różnicę między samotnością a osamotnieniem. Osamotnienie to jest bolesne, pełne lęku uczucie braku. Samotność to jest spokojny, ugruntowany, pełen mocy stan bycia samej ze sobą. I ta próba, ta pustka polega właśnie na alchemicznej transformacji bolesnego osamotnienia w świadomą, potężną samotność. I tu jest objawienie, które jest twoim pierwszym skarbem. W tej pustce, w tej ciszy, po raz pierwszy w życiu jesteś zmuszona stać się dla siebie swoim własnym, najlepszym towarzyszem. Odkrywasz, że ta osoba, której tak desperacko szukałaś na zewnątrz, ta osoba, która miała cię uratować, mieszka w tobie od zawsze. Jak nawiązać z nią kontakt? Poprzez praktykę randki z samą sobą. Zrób dla siebie coś pięknego, coś, co zawsze chciałaś zrobić z partnerem. Przygotuj pyszną, wykwintną kolację tylko dla siebie. Idź sama na długi spacer do lasu. Puść swoją ulubioną muzykę i tańcz w salonie. Rób to z pełną uwagą i czułością, jakbyś robiła to dla swojej największej, najwspanialszej miłości. Jesteś jak pustelnik, który z własnej woli udał się na pustynię. Na początku cisza jest ogłuszająca, a samotność nieznośna. Ale po pewnym czasie w tej głębokiej ciszy zaczynasz słyszeć głos Boga, głos swojej własnej, najgłębszej, najmądrzejszej jaźni. Etap cztery. Próba rozczarowania. Spalenie iluzji na ołtarzu prawdy. Kiedy już nauczysz się być sama ze sobą, przychodzi czas na kolejną bolesną próbę. Na próbę rozczarowania. Na spalenie iluzji na ołtarzu prawdy. Zaczynasz odczuwać bolesny proces umierania nadziei. Zaczynasz opłakiwać relację, która tak naprawdę istniała tylko w twojej głowie. I mężczyznę, którym on nigdy nie był i nigdy nie będzie. W psychologii Junga to jest bolesny, ale absolutnie konieczny proces wycofania projekcji animusa. To jest proces odzyskania swojej idealistycznej wizji miłości i siły, którą ty nieświadomie rzutowałaś na niego, czyniąc go Bogiem. I tu jest objawienie, które jest aktem wyzwolenia.
Musisz pozwolić umrzeć swojej pięknej, romantycznej fantazji, by zrobić miejsce na prawdziwe, dorosłe, autentyczne życie. Dopóki kurczowo trzymasz się tej iluzji, blokujesz dostęp do prawdziwej miłości, która czeka na ciebie w przyszłości. Jak pożegnać tę fantazję? Poprzez rytuał pożegnania z fantazją. Napisz list, ale nie do niego, do tej wyidealizowanej, wspaniałej wersji jego, której tak kurczowo się trzymałaś. Podziękuj tej fantazji za to, co ci dawała, za nadzieję, za marzenia, a potem świadomie, z miłością, pożegnaj się z nią, pozwalając jej odejść. Byłaś jak Don Quichotte, który z całych sił walczył z wiatrakami, święcie wierząc, że są one groźnymi olbrzymami. Ból rozczarowania jest jak ten moment, w którym kurz po bitwie opada, a ty po raz pierwszy widzisz rzeczy takimi, jakie są naprawdę. To jest bolesne, ale to jest początek twojej prawdziwej wolności. Etap pięć. Odnalezienie ukrytego skarbu. Kiedy w ciemności odkrywasz swoje wewnętrzne światło, kiedy już spalisz swoje iluzje, w twoim wnętrzu robi się bardzo ciemno. I to właśnie w tej ciemności odnajdujesz ukryty skarb. Na początku możesz czuć, że w tej ciszy i w tej ciemności nie ma już nic. Nic poza bólem i stratą, ale musimy zrozumieć, że nasza jaźń, nasze self, jak uczył nas Jung, jest naszym niezniszczalnym, wewnętrznym źródłem światła. I to światło staje się widoczne dopiero wtedy, gdy wszystkie zewnętrzne, fałszywe światła, twoje nadzieje, twoje iluzje, jego walidacja, ostatecznie zgasną. I tu jest objawienie, które jest twoją nagrodą. Ten skarb, którego tak desperacko szukałaś w nim, przez cały czas był ukryty w tobie. Jego milczenie nie zabrało ci światła. Ono tylko zmusiło cię do tego, byś wreszcie zapaliła swoje własne, wewnętrzne słońce. Jak pielęgnować to światło? Poprzez praktykę pielęgnowania wewnętrznego płomienia. Codziennie poświęć kilka minut na medytację. Wyobraź sobie w samym centrum swojego serca mały, ciepły, złoty, niegasnący płomień i z każdym spokojnym oddechem pozwól mu rosnąć, stawać się większym, jaśniejszym, aż wypełni całe twoje ciało swoim ciepłem i blaskiem. Jesteś jak poszukiwacz skarbów, który przez lata kopał w niewłaściwym, jałowym miejscu. Jego milczenie zmusiło cię do porzucenia tej bezpłodnej ziemi i kiedy wróciłaś do domu, zmęczona i zrezygnowana, potknęłaś się o wielką złotą skrzynię, która od zawsze była zakopana w twoim własnym, zapomnianym ogrodzie. Etap sześć. Wykucie nowej duszy. Jak cierpienie staje się twoją królewską kuźnią. Kiedy już odnajdziesz swoje wewnętrzne światło, Zaczyna się proces hartowania. Twoje cierpienie staje się twoją królewską kuźnią. Po przejściu przez tak intensywny, transformujący ból możesz czuć się krucha i słaba, jakbyś była zrobiona ze szkła. Ale w alchemii istnieją dwa kluczowe procesy – kalcinacjo i koagulacjo. To jest proces spalania starej, słabej formy w ogniu cierpienia, a następnie proces krzepnięcia, twardnienia nowej, znacznie silniejszej, oczyszczonej formy. I tu jest objawienie, które jest twoją siłą. Ta próba, przez którą przeszłaś, nie osłabiła cię. Ona cię zahartowała. Ogień cierpienia wypalił wszystkie twoje słabości i iluzje, a ogromne ciśnienie samotności, które zniosłaś, przekształciło miękki, kruchy węgiel twoich lęków w niezniszczalny, lśniący diament twojej prawdziwej siły. Jak uznać tę siłę? Poprzez praktykę uznania swojej siły. Zapisz trzy konkretne rzeczy, które zrobiłaś w tym trudnym czasie, a które dowodzą twojej ogromnej siły i odporności. Może to było wstanie z łóżka, może powstrzymanie się od napisania wiadomości. Uznaj i doceń swoją własną heroiczną postawę w tej walce. Byłaś jak kawałek surowego, bezkształtnego żelaza. Jego milczenie było ogniem w kuźni, a twoja samotność była potężnymi uderzeniami młota. Z tego całego bolesnego, ogłuszającego procesu wyszłaś jako piękny, ostry, doskonale wyważony, niezniszczalny miecz. Etap siedem. Powrót na powierzchnię. Wniesienie mądrości z podziemi do świata żywych. Kiedy już zostaniesz wykuta na nowo, przychodzi czas na powrót. Na wniesienie mądrości z podziemi do świata żywych. Na początku możesz czuć lęk, lęk przed powrotem do świata relacji, obawę, że ta nowa, silniejsza, odmieniona ty nie będzie już pasować do twojego starego życia. Ale musimy zrozumieć, że to jest właśnie proces integracji cienia. To jest wniesienie mądrości, którą zdobyłaś w ciemności, do swojego świadomego, codziennego życia. To jest proces stawania się całością. I tu jest objawienie, które jest twoim darem dla świata. Nie wracasz taka sama. Wracasz jako królowa. Królowa, która poznała oba światy. Świat światła i świat ciemności. I ta podwójna perspektywa daje ci ogromną mądrość, głębię i charyzmę, której nie miałaś nigdy wcześniej. Jak dzielić się tą mądrością? Poprzez praktykę świadomego dzielenia się mądrością.
Zamiast opowiadać wciąż na nowo o swoim cierpieniu, zacznij dzielić się mądrością, którą z niego wyniosłaś. Stań się źródłem dla innych kobiet, które wciąż są w ciemności. Jesteś jak szamanka, która wróciła z długiej, niebezpiecznej podróży do świata duchów i przynosisz ze sobą potężne lekarstwa i historie. Historie, które mogą uzdrowić nie tylko ciebie, ale i całe twoje plemię. Etap osiem. Zwycięstwo obojętności. Kiedy jego świat staje się tylko odległą prowincją w twoim imperium. Na samym końcu tej podróży osiągasz ostateczne zwycięstwo. Zwycięstwo obojętności. Na początku mogą pojawiać się jeszcze resztki starych uczuć. Ciekawość, co u niego słychać. Subtelna chęć, by zobaczył, jak bardzo się zmieniłaś i jak wiele stracił. Ale prawdziwa, królewska obojętność to nie jest stłumiona nienawiść. To jest stan głębokiej, wewnętrznej pełni i spokoju. To jest spokojna, neutralna świadomość, że ta osoba jest po prostu nieistotną, daleką częścią twojej przeszłości. I tu jest objawienie. Ostateczne zwycięstwo to nie jest ten moment, w którym on wraca i błaga o wybaczenie. Ostateczne zwycięstwo to jest ten moment, w którym ty zdajesz sobie sprawę, że jest ci absolutnie, całkowicie obojętne, czy on wróci, czy nie. Ponieważ twoje szczęście nie jest już w jego rękach. Jak sprawdzić, czy zdałaś ten egzamin? Poprzez praktykę sprawdzania wewnętrznego kompasu. Kiedy o nim pomyślisz, sprawdź, co czujesz. Jeśli czujesz spokój, neutralność, a może nawet lekkie współczucie, to znaczy, że zdałaś egzamin. Jesteś wolna. On był kiedyś stolicą i centrum całego twojego małego wewnętrznego świata. A teraz, gdy patrzysz na mapę swojego nowego, ogromnego, wspaniałego imperium, widzisz, że jego stolica jest tylko małą, zapomnianą, nic nieznaczącą wioską na dalekiej, nieistotnej prowincji. Królowa, która przeszła próbę, twoja godność jest twoim zwycięstwem. Nasza alchemiczna podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę od bycia ofiarą próby do stania się królową, która sama jest jej zwycięskim rozwiązaniem. Pamiętaj, jak uczył nas Jung, celem tej próby nie było odzyskanie go. Było odzyskanie siebie w procesie stawania się całością. Ostatecznym, najcenniejszym trofeum w tej całej historii jesteś ty sama, nowa, silniejsza, mądrzejsza ty.
Clarissa Pinkola Estes przypomina nam, że każda kobieta musi przejść przez swoją własną, symboliczną noc w lesie. Ta, która z niej wraca, nie jest już tą samą kobietą. Wraca ze znajomością ciemności i z instynktowną mądrością, która jest jej największą, niezniszczalną siłą. Zachęcam cię, byś nosiła blizny po tej próbie nie ze wstydem, lecz z dumą. Są one dowodem twojej siły, twojej odporności i twojej alchemicznej mocy do przemiany bólu w czyste, lśniące złoto. Kobieta, która przeszła tę próbę, jest wreszcie gotowa do prawdziwego panowania. Nie nad innymi, lecz nad sobą i nad swoim własnym wspaniałym życiem, z mądrością, współczuciem i niewzruszoną siłą. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również przechodzi przez swoją próbę i potrzebuje usłyszeć, że na końcu tej drogi czeka na nią tron.